Jeśli zostawisz łapkę w górę pod tym filmem, to otworzę te drzwi, a za nimi dostaniesz hot doga. Tak, w stu procentach hot dog dla ciebie, jeżeli zostawisz teraz łapkę w górę, więc zostaw suba i łapkę. A teraz otwieram drzwi, za którymi podobno jest hot dog! Mistyczny hot dog.
Ketchup!
Cześć! Ketchup! Moc parówki. E, cześć, Żelazny. Czemu dzisiaj jesteś parówką?
Musztarda!
Co się stało?
Tysiąca wysp!
Okej, nie mam pojęcia, co się stało, ale e, dzisiaj będziemy, drogi Żelusiu...
Ostry sos!
E, Okej, będziemy robić konkurs budowania na Minecraft Extreme Bonus.
Czosnkowy!
Żelazny, będziemy teraz teleportować ludzi. Będziemy potrzebować osiem osób, bo tu jest dziewięć pól, ale to środkowe jest nasze wspólne.
Będziemy budować wielkiego hot doga na środku.
Damy?
Zgadza się w ogóle, cześć!
Nie, domki! Będziemy kazać wszystkim osobom budować w dziesięć minut super domek.
Dom, domki?
Każdy będzie mieć takie same itemki. E, więc będzie fair.
Okej.
dziesięć minut i każdy zbuduje swój domek i będziemy oceniać. Kto wygra, ten dostanie fajne nagrody.
I to będzie super odcinek.
To będzie super odcinek.
Stary, ja przygotuję itemy. Ja przygotuję itemy, okej?
Dobra, to sobie zrób, stój, stój, stój! Zrób jedną skrzynkę i ją skopiujemy. To stary, dzisiaj budujemy taki klasyczny domek, no nie? To możemy wpakować takie stare, o popatrz, takie, o takie coś, o takie coś moim zdaniem. O co sądzisz? O cztery. Okej, ja wezmę stary może, wiesz co, stone'a, cobblestone'a, taki zwykły stone to jest spoko, bo można zrobić z niego stone bricka albo cobblestone'a, a też trochę cobblestone'a też dam, o takie trzy. Ogólnie to nie chcę nic mówić, ale jakby to też jest na żywo w tym momencie. Jeżeli nie obserwujesz mojego Twitcha, to wpadaj do linku w opisie, tam jest Twitch. Teraz ludzie z czatu napiszą, co mamy włożyć do skrzynki, więc spójrzmy.
Hot dog napisz, napisz hot dog, proszę.
O, donate. Pamiętam mnie przez Hipertroll. A, pamiętam, tak. Okej, patrzę na wasze pomysły. Różowe szkło, kwiatki doniczki, kwiatka, ognisko. Okej, to są dobre pomysły. Więc wszyscy mają skrzyneczki, oprócz nas na środku. Mamy jedną wspólną na środku, żelazny. Więc mamy równe szanse co reszta.
Dobra, no.
Zobaczymy, kto wygra. Czy któryś widz, czy my. E, ja proponuję, żeby czat zadecydował na live'ie, kto, kto wygra.
Że my, czy któryś z nich? Okej.
No, no.
To jest plan, ty jesteś mądry dealer, ty to jesteś taki...
Okej.
Ty to pewnie w szkole byłeś taki mądrala, nie? W pierwszej ławce przed panią siedziałeś?
Tak, albo ostatniej. Zajmijcie pola, byle nie to na środku. Będziemy mieć dziesięć minut na zbudowanie najlepszego domku ever.
Dobra, dobra.
Pyk, poszło, równo.
Wow!
Dobra, więc stary, budujemy, budujemy, okej.
Lecimy, stary! Co robimy? Co robimy?
No domek, mały domek, mały domek z ogródkiem, z ogródkiem.
Domek, ale nie taki duży, stary. Mamy dziesięć minut, to jest mało czasu, stary, wiesz?
Mały domek, cześć, stary, zróbmy raz, dwa, trzy, cztery, od tego, co zawsze, pyk, pyk, pyk.
Od czego zaczniemy?
Widzisz, stary?
Ja, ja zrobię narzędzia, bo potrzebowałbym w sumie, yy, siekierki, wiesz?
Dobra, zrób narzędzia, byczku. Okej, proszę się nie bić tylko nawzajem. Proszę wszyscy budujcie. I potem będą chcieli swoje wyspy podpisać ludzie, mi się wydaje.
Poważna sprawa, dobra?
Okej, to żelazo, słuchaj, koruj dalej, bo jakby mamy najmniej zbudowane. Nie, nie mamy najmniej, ale mamy mało zbudowane. Wszyscy mają właściwie więcej niż my. Czy ten domek powinien być kwadratem? Chyba nie. Ej, a może nie z drewna, może ze stone'a, stone bricka.
Dawaj, szalej, dealer, szalej. Mamy pieniądze, nie?
Dobra, zróbmy to odważnie, zróbmy to odważnie.
Mamy dużo pieniędzy z tego, co widzę, więc spoko.
To co tutaj? Taki robimy domek?
Co mówisz?
Taki domek? To ma być domek?
A wokół no, no to tak średnio wygląda, ale to może być...
To ma być domek? To wygląda paskudnie, że...
A, spadł!
A!
Okej. Okej, w takim razie lecimy dalej, stary. Czas mija, nie chcę nic mówić.
Czas mija, a ty niczyja.
Eee, dobra, stary.
Nie mamy drewna. Daj mi drewno, daj mi drewno.
Ej, ja nie mam drewna. Stary, straciliśmy całe drewno.
<laughs> Co?
Pozdro, nie mamy drewna, żelazny. Ej, wiesz, że to przegramy, wiesz, że będziemy ostatni.
Nie, i co my zrobimy?
Podobnie. Zobacz, wszyscy mają domki już. Dobra, stary, zrobimy więzienie.
Stary, pożyczę od kogoś. Czekaj. Cicho, cicho, chodź za mną, chodź, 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 chodź po cichu.
Nie kr... Nie rób tego. Nie rób tego, nie, to jest wbrew zasadom, żelazny. Żel, jesteś najgorszy.
Chodź tu.
Stary, ty kradniesz ludziom rzeczy.
Dobra, jest tak!
O nie, zrobiłem głupotę.
Uważaj, jest dobrze, jest dobrze, stary, nic nie widział.
Ej, żelazny, masz kill off? Powiedz, że masz kill off.
Nie mam, ale już robię, bo <laughs> ukradłem stary drewna.
Bo kra... O Jezu, o nie, czemu? O, jesteś zły, o Jezu. Stary, nasz domek musi być z kamienia, bo nie mamy drewna za bardzo.
Tak, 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 ale mamy drewno, spokojnie.
A ja do, do twojego kradzionego drewna się nie przyznaję, żelazny, ty ukradłeś się w łajdaku, łajdaku najgorszy.
Jak Stary, jest jeszcze dużo graczy, których można okraść, spokojnie.
Po prostu ukradłeś to drewno, biedny widz.
Łajdaku, tak? Ej, skąd masz kraty?
No kraty, stary, każdy widz ma kraty. Tak dałem.
Tak, żeby mogli cię zamknąć w więzieniu za kradzież?
Nie, stary, żeby było zabawnie.
Czemu im kradłeś, dealer?
Czemu robisz z cobblestone'a? To jest brzydkie. To jest brzydkie.
Poczekaj, poczekaj, bo tu jest plan, okej?
Brzydkie rzeczy robisz, żelazne. Czemu robisz brzydkie rzeczy na odcinkach moich? Ej, stary, zobacz. Czy ja jestem geniuszem?
Co?
To jest lepsze.
Co jest Co ty zrobiłeś?
Stary, to jest lepsze. No, patrz.
A może być, w sensie spoko.
To jest fajniejsze. Jest grubo. Stary, czy ty widzisz domki wszystkich, wszystkich innych?
No, nasz jest lepszy, nie? Widać od razu. Mamy
Dosłownie, nasz domek jest naj... Wow, ale czy, czy ty zrobisz to w dziesięć minut?
No, jaki, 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 jeszcze raz?
Nasz domek, nawet ta ściana jest lepsza. Jedna ściana jest lepsza od naszego całego domku. Stary, to jest...
Stary, ale my też mamy słabą ścianę. Weź tę ścianę napraw, ty jesteś od ścian, stary.
No dobra, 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 już.
Ty będziesz robił ścianę, a ty się kurde o, tutaj nie wiem co robisz.
Już nie płacz. La, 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 nie słyszę cię, nie słyszę cię, hejterze, nie słyszę cię.
Nie robisz.
Jakby stary, nasz domek jest tak zły, że nawet widzowie nie będą na nas głosować, a widzowie zawsze, stary, są mili. Dobra, stary, dałeś mi dużo drewna, dzięki za wiele drewna, przyda się, zrobię drzwi. Już myślałem, że będziemy bez drzwi, stary.
Nie kradzione, zdobywałem.
Właśnie, czemu ty ukradłeś?
Nie, mamy drzwi, super jest.
Ukradłeś komuś.
Nic nie ukradłem, nikt nic nie wie, stary, w ogóle.
Niby, jak ty możesz spać po nocach, człowieku?
Ej, ale ej, dealer, bo ja mam wrażenie, że jak patrzę na pracę tej osoby, której ukradłem, mam wrażenie, że jak patrzę na pracę tej osoby, której ukradłem, to ona jej chyba zabrakło drewna.
Co? Ja mam wrażenie, że zostało półtorej minuty. Nie gadaj, nie gadaj, stary, ale ty jest...
Jesteśmy najgorsi na świecie!
Ty, ty nie wkopuj mnie w twoją kradzież.
Przepraszam.
Nie wkopuj mnie w tą kradzież, żelazny.
No to oddawaj to drewno.
Ja? No.
Niszczy drzwi. Okej, to niepotrzebne ci drzwi robiłeś, tak?
Stary, nie stój, no już za późno, już się stało.
Potrzebuję drzwi do przejścia.
No już się stało, już nie ma sta...
No nie! Już ich zużyłeś.
Już za...
To były kradzione drzwi, nie możesz ich używać w ogóle.
Już się stało. Już się stało, już za późno.
Nie! I jeszcze więcej ich zrobiłeś, tak? Z kradzionego drewna?
No nie.
Nie ma takiego.
Stary, no jakby... Hej, żelazny.
Trzeba kradzionych.
Ja, stary, nie wiem, skąd to wziąłeś to drewno.
Ochrzaniasz mnie.
Ja umywam ręce od tego drewna. Żelazny, jak tam dach?
Ja mam. Przestań, robi się. Jest w robocie, no to nie jest takie proste tak budować, wiesz?
Nasz domek, to jest oficjalnie najgorszy domek, jaki zrobiłem w Minecrafcie! Najgorzej po prostu.
Jest i super jest, nie mów tak, bo mi się smutno robi.
Dobra, zostało czterdzieści sześć sekund. Jest, stary, wspaniale. Nasz domek jest cudowny.
Jest okropnie!
Nasz domek to jest seria złych decyzji.
Ten dach jest straszny!
To nie jest jedna zła decyzja, to jest, stary, masa złych pomysłów. O nie, o nie, co to ma być? Okej, ja się zamykam w celi. Okej, już koniec czasu jest tak w ogóle. Już jest, już koniec!
Nie, nie, jeszcze nie koniec, jeszcze zostało dziesięć!
Koniec! I tak tego nie uratujesz już, żelazny. I tak to przegraliśmy. Jakby podpiszcie swoje wyspy lub na nich stańcie. Okej, więc będziemy robić głosowanie. Ludzie będą głosować na czacie. Pisać, która wyspa jest najlepsza. I ty też możesz w komentarzu napisać, droga osoba na YouTubie, która budowla jest najfajniejsza, czy ja. Stary, czy ty budujesz nasz domek wtedy, kiedy już Żelazny. Ja to, ja to zarejestrowałem.
Nie, to tylko
Ja to zarejestrowałem.
nie robi, nie ma wcale nic nie ma.
To jest żelazny, który nic nie robi, który nie buduje po czasie wcale. To jest... A inni też budują. <laughs> Wszyscy budują.
<laughs> Właśnie.
No ja nie mogę. Dobra, stary, skończ ten komin i dobra. To jest domek Misiak. Okej, ten domek. Ej, stary, on użył chyba... To są liście? Tak, zrobił li... ściany z liści. I one wyglądają kozacko. To jest... Ej, to jest bardzo fajny domek. Ja daję super okejkę, Misiak. To jest fajne. Okej, zobaczmy, co zbudował Siematu Filip jeden. Siematu Filip jeden zrobił coś ciekawego. Open space. Jakby jest git. Jest git, więc zapytajcie nick Siematu Filip, jeżeli jesteś głosem na Filipa. Podoba mi się. Też fajne liście.
Wow, ej, na maksa.
Eee, ale to nie jest taki domek, domek, coś to jest taka jakby, nie wiem, wygląda jak wylęgarnia kwiatów, jak puszklarnia.
Altanka, altanka, stary.
Tak, ale to jest wygląda jak domek rzeczywiście. Ale jakby spoko, to jest fajne i to jest fajne. Z zewnątrz to jest gorsze, to jest lepsze z zewnątrz. mister Pachi, okej, domek mister Pachi w środku jest ewidentnie niegotowy. To jest na minus, ale z zewnątrz wygląda lepiej niż poprzednie domki chyba. No, przynajmniej z tej strony, przynajmniej z tej strony. Domek Fratok jest bardzo pusty w środku poza tym.
Ale nawet oryginalny dach, stary, ma najfajny dach ma, ja szanuję.
Z zewnątrz... Tak, spoko, nie, to wygląda git. Od przodu wygląda git, fajnie, że są jakieś kwiatki dookoła, podoba mi się, jest git, jest git, jak na taki czas. Oto Lusza, wyspa Luszy, nie wyszło, wszyscy płaczą, że nie wyszło. Okej, jakby jest lepiej niż u nas, jest lepiej niż u nas Lusza.
Co? Co, co, co?
No to jest lepsze niż u nas, stary, no. Jest, jest lepsze, fajny stary styl, ciekawie, jakiś ładny, wszystko fajne. Patrzymy dalej, patrzymy dalej, stary, wszystko jest lepiej niż u nas. Moja chatka, Pol dziewięć pięć cztery, słuchajcie, to jest ogromna chata, to jest, słuchajcie, wygląda trochę jak stodoła z przodu, ale w środku, no możliwe, możliwe, ale kurczę, fajnie, że jest wejście na pierwsze piętro.
Trochę za dużo, bo nie zdążył przez to, ale
Troszeczkę taki, no, otwarte piętro, ale fajne.
Wow. Ma taki dywan na dole, stary, taki zielony kozak.
Zielony dywan, bez kitu. Nie, bardzo fajnie. Jest to duże, no ewidentnie więcej czasu trzeba by. No właśnie, to jest ten problem, że niewykończone. Nakiel Minecraft, wiem, że brzydko, ale nie miałem pomysłu. Nakiel, czy ty bu...
Buduję! Ja stąd ukradłem drewno swoją drogą.
Nakiel! Proszę nie budować, Nakiel, proszę nie budować.
<laughs>
Ej, powiem ci tak, ten domek, co mi powiesz?
Jeśli by go skończyła, byłoby sztos, wiesz?
Jest... No, no, trochę szkoda, że jeszcze nie skończony, ale jest bardzo fajnie przeszklony jest, to mi się podoba.
Tylko daszku brakuje, bo nie ma w ogóle dachu, no.
A co jest u zielony dinozaur? O proszę, zielony...
I to mi się podoba.
Ej, jak oryginalnie...
Ej, to jest jeden z lepszych domków tutaj.
Ej, ej, to jest stary Big Brain, jakby, hej, daliśmy barwnik żółty i daliśmy szyby. I zrobiła żółte szyby.
Oj, faktycznie, lol!
Wow! Na plus, szkoda, tak ciemno, ale jest tu spoko, to mi się podoba.
On wysoczek.
I to jest domek, może jakby nie jest to, wiesz, najbardziej ambitny projekt, ale jest najbardziej dokończony, stary. To jest dobre, to jest dobre, że jakby udało ci się skończyć ten domek Zielony Dinozaur, więc ja osobiście, póki co jest mój faworyt chyba. Chociaż Misiak, nie, chyba Misiak, stary, według mnie Misiak wygrał. My, stary, nasz domek, paruwa i sprany garnitur. To jest najbrzydszy domek, jaki tu jest, stary, mamy ostatnie miejsce.
O czym ty gadasz w ogóle, dealer?
Eee, a komin został zbudowany po czasie. Ja hejtuję nasz domek, to jest tragic. Spójrzmy na czat, stary. Ty u siebie na live, ja u siebie na live i ludzie zdecydują. Jeszcze raz, szybko przejdziemy. Nakiel, Dion Dinozaur, Misiak. Według mnie Misiak faworyt. Kto to był? Kto to mieszka?
Altanka, to jest altanka, nazwijmy to altanka.
Altanka, altanka, altanka. Tutaj mieszka mister Pachi, tutaj Fratok. Tak, a to jest Lusza, tak, to jest Lusza i Poi, oczywiście, of course. Więc to są wszystkie domki. Głosujcie teraz, a ja patrzę na czat, co piszecie. Misiak, zielony dinozaur, Misiak, Misiak, ej stary, Misiak wygrywa totalnie. Misiak, stary, najwięcej jest Misiaka. No to według mnie i według czatu, pewnie w komentarzach też napiszecie, Misiak wygrywa. Stanowczo, Misiak, jesteś koks.
Misak! Ej, misak, to jest od miski, a nie od miśka.
Mi, Misak, a Misak, sorry, Misak, Misak, okej. Więc pierwsze miejsce, drugie miejsce dostaje zielony dinozaur, według mnie, e, jakby sąsiedzi w sumie, a reszta dostaje ostatnie miejsce, a my dostajemy jeszcze bardziej ostatnie miejsce, bo nie jesteś na trzecim miejscu, a my na ostatnim. Misak, dostaniesz, co chcesz w nagrodę? Ja chcę parę krów i chcę parachunki wyrównać. Okej, to ja ci dam może parę krów, a te parachunki?
Wyrównać porachunki, co?
To sama zrobisz, już to już sama zrobisz. Daj ci parę krów, trzymaj i powodzenia z krowami. E, więc to by było na tyle w tym odcinku, ale teraz masz dwa inne fajne filmy, więc wpadnij, obejrzyj je koniecznie e, i subskrybuj. Mniej żelaznego, bo inaczej nie dostaniesz parówki od żelaznego, a tego chyba nie chcesz.